I duże brawa dla pana młodego. Mogą wyjść rozwódki, babcie na chodzie i wszystkie panie, te panie, których mężowie poszli już spać.
Pani młoda zamyka oczy.
Jest, jest, jest!
Jest, proszę Państwa.
Duże brawa, proszę Państwa, duże brawa dla nowej pani młodej.
Natomiast my prosimy już pana młodego z muszką i wszystkich kawalerów. Pan młody zamyka oczy i rzuca muszkę za siebie. Czy to już wszyscy kawalerowie tutaj obecni? Na pewno wszyscy. Rozglądamy się troszeczkę, tak? I za siebie, za siebie. Nie wiem, udało się czy nie. Jest, jest. Jest przyszły pan młody oczywiście również. Gratulujemy serdecznie, proszę Państwa. To była wspaniała walka o muszkę pana młodego.
Gorzko, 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 gorzko! Brawo! I panowie, odbijacie partnerki.